W niedzielę w samo południe Skoczów zatrzymał się na dwie minuty, by oddać cześć ofiarom katastrofy lotniczej w Smoleńsku.
Dla Jego bolesnej męki.
Modlitwy we wszystkich kościołach katolickich i ewangelickich.
Nabożeństwa w całym kościele naszym poświęcone tej wczorajszej tragedii i kazanie było pod tym kątem i modlitwy, i śpiewaliśmy też pieśń Boże coś Polskę z prośbą o nasz kraj.
Przez cały tydzień w kancelarii parafii ewangelickiej wyłożone są księgi kondolencyjne.
Jedna jest przeznaczona dla kancelarii prezydenta, a druga dla rodziny księdza pułkownika Adama Pilcha. Będą one zebrane ze wszystkich parafii w naszej diecezji i złożone w jedną księgę i przekazana, przekazane tym właśnie adresatom.
Jeden z duszpasterzy, który zginął w sobotniej katastrofie, pochodził z diecezji cieszyńskiej.
Pułkownik Adam Pilch pochodzi z Wisły, jego rodzice mieszkają w Wiśle Malince, dlatego jest to nam bliska sprawa to, że on stracił życie w tej katastrofie i dlatego czujemy tą bolesną stratę również jako Kościół ewangelicki.
Skoczów jak cały kraj pogrążony w żałobie. Biało-czerwone flagi przepasane kirem nie tylko na budynkach instytucji. Skoczowianie pogrążeni w szoku i bólu.
Jest to szok dla wszystkich Polaków i właśnie trudno wszystkim to w ogóle jakby tak oswoić się z tą myślą, że tyle ludzi zginęło i w tym prezydent.
Czuję ból i jakoś tak mi bardzo jest przykro. No, myślę, że wszyscy mamy takie same uczucie. Nie można się skupić, nie można o niczym myśleć, no, tylko ta sytuacja jest ciągle gdzieś tam w myślach, krąży, także myślę, że wszyscy czujemy to samo. No. Straszna tragedia i, i, i nieprzyjemna sytuacja, która długo jeszcze chyba będzie tak gdzieś w świadomości tam naszej yy, siedzieć, będziemy o tym myśleć. No.
Jest szok do wszystkich, to trudno co, cokolwiek powiedzieć. Nie ma nic więcej do powiedzenia.
Nic na to nie poradzimy. Ginęli, giną i będą ginąć.
Jest to największa tragedia, jaka od bardzo wielu lat wydarzyła się w Polsce. I wielu ważnych ludzi zginęło i tak naprawdę nikt nie wie, co będzie się teraz działo w kraju i jak to wpłynie na nas wszystkich.